Rynek pracy, czyli to, co dotyczy wszystkich. Każdy na tym rynku był, jest lub będzie. Wiemy już, czym jest, wiemy, że powstaje coraz więcej badań, opracowań i prognoz dotyczących rynku. Wiemy też, że jest to niezbędne, żeby polepszać sytuację gospodarczą, ale też indywidualną każdego obecnego lub przyszłego pracownika. Na rynku pracy jak na targowisku liczy się jakość i od tego właśnie zależy cena. Analogicznie dobrze i odpowiednio do potrzeb pracodawcy przygotowany pracownik nie tylko ma większą szansę na pracę, ale też im lepszy, tym wyższą cenę, czyli płacę osiągnie. Jak więc skutecznie zaistnieć na rynku pracy? Otóż tę wiedzę niosą badania rynku pracy, które określają między innymi, jakie zawody są potrzebne, a jakich jest za dużo, jakich kwalifikacji wymagają pracodawcy, kto najczęściej dołącza do grona bezrobotnych, a dla pracodawców niosą informacje, czy warto lokować biznes właśnie w wybranym miejscu, czy znajdzie ludzi do pracy z odpowiednimi kwalifikacjami. Wojewódzki Urząd Pracy w Toruniu zlecił lub sam wykonał pięć takich badań tylko w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki. A skoro mamy badania, czyli wiedzę, pozostaje już tylko, a może aż, sprawa kształcenia. I tu dobra wiadomość. Szkoły, uczelnie coraz częściej, wykorzystując tę wiedzę, ale też współpracując z pracodawcami, odpowiadają na zapotrzebowanie rynku pracy, tworząc lub likwidując kierunki, lub też modyfikując je tak, by jak najlepiej przygotować swojego absolwenta do pracy.
Wszystkie analizy, wszystkie te dane są publikowane na naszych stronach internetowych. A jak wiemy, w tej chwili jest, internet jest powszechnym jakby instrumentem zdobywania informacji o świecie, w tym informacji użytecznych związanych z rynkiem pracy czy planowaniem kariery zawodowej. Ale robimy to też w, w ten sposób, że przetwarzamy w, w sposób odpowiedni te dane, na przykład w formie krótkich broszur lub ulotek, i rozsyłamy je do poradni psychologiczno-pedagogicznych lub do szkół. Przygotowana jest w takiej formie, która ułatwia po prostu odbiór tych informacji. My sobie zdajemy sprawę, że część naszych analiz, nie tylko naszych, czy Głównego Urzędu Statystycznego, może nastręczać pewne trudności w czytaniu i analizie ich dostępności. W związku z tym przetwarzamy to w taką formę, żeby było to zrozumiałe dla ucznia, pedagoga, czyli osób, które nie są związane z branżą bezpośrednio związane z polityką rynku pracy.
Jesteśmy już zdecydowani, chcemy być świadomymi uczestnikami rynku pracy, chcemy mieć wpływ na naszą sytuację na tym rynku. Teraz trzeba tylko wiedzieć, gdzie szukać. Zacznijmy od uczniów. Uwaga! Mobilne Centrum Informacji Zawodowej nadjeżdża. Właśnie w taki sposób w terenie usługi poradnictwa zawodowego dla młodzieży realizują ochotnicze hufce pracy w regionie.
Jesteśmy w stanie dojechać właściwie w każde miejsce na naszego terenu działania. Dojeżdżamy bezpłatnie, nasze wszystkie usługi są bezpłatne, tak więc to jest tylko odrobina dobrej woli ze strony instytucji czy osób zainteresowanych. Dogranie terminu jesteśmy.
Tym razem na zajęciach dla uczniów Gimnazjum numer jeden w Bydgoszczy na Uniwersytecie Technologiczno-Przyrodniczym. Pierwszoklasistów na spotkanie z doradcą zawodowym zabrali nauczyciele.
Trzeba im jakoś pomagać, zidentyfikować te ich zainteresowania, mocne strony, słabe strony i pomóc zorientować się również w rynku pracy. Ponieważ dzisiaj jest taka sytuacja na rynku pracy, że duże jest bezrobocie, bardzo dużo absolwentów po uczelniach właśnie nie może znaleźć pracy i chcemy sprawić, żeby byli tego świadomi i żeby tak dokonywali wyborów, żeby później łatwiej było im w życiu i żeby tę pracę znaleźli po studiach.
Pierwszy krok do sukcesu to określenie własnych zainteresowań zawodowych. Dzięki rozmowom z doradcą i specjalistycznym testom uczniowie mają możliwość odkrycia swoich pasji i zdobycia wiedzy o tym, czy na przykład wolą pracę samodzielną, czy w grupie. Drugi krok to zajęcia z zawodoznawstwa.
Chodzi o to, aby gimnazjaliści wiedzieli, w jakim kierunku rozwija się rynek pracy, na czym polega praca w różnych zawodach, bo często zawody są postrzegane przez taki zewnętrzny pryzmat jedynie, przez to, co, co widzą w mediach czy w filmach, a nie do końca znają szczegółowo specyfikę danego zawodu. Tak więc te zajęcia zawodoznawcze są dla nas bardzo istotne.
I dają do myślenia młodzieży, co powinni brać pod uwagę, planując swoją ścieżkę zawodową. Chodzi o to, by decyzje podejmować świadomie.
Myślę najbardziej o tym właśnie, o, o tym, czy będę miał pracę, ale także o zainteresowaniach, czym chciałbym, co bym robić, żeby praca, którą będę wykonywał do, do sześćdziesiątego siódmego roku życia, czy tam już dalej, jak, jak już ja przejdę, to żeby mi sprawiała przyjemność, że to, co będę robił, to na pewno będę chciał to robić.
Szkoły, które chcą, by ich uczniowie skorzystali z takich zajęć, mogą zgłaszać swoje zainteresowanie do ochotniczych hufców pracy na swoim terenie. Na Kujawach i Pomorzu działają trzy mobilne centra informacji zawodowej w Bydgoszczy, Toruniu i we Włocławku. Kolejna grupa przyszłych pracowników to studenci. I także dla nich informacje o rynku pracy są coraz częściej na wyciągnięcie ręki. Od dwudziestu lat pomaga studentom odnaleźć się na rynku pracy. Biuro Karier Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu było pierwszą tego typu placówką w Polsce.
W zainicjowaniu działalności instytucji pomogli Brytyjczycy. Dziś Biura Karier ma większość, jeśli nie wszystkie uczelnie wyższe w Polsce.
Taki student, absolwent, który również jakoś właśnie próbuje odnaleźć się na rynku pracy, może u nas uzyskać indywidualną konsultację, taką informację, jak zbudować C V, jak przeprowadzamy korektę C V, dowiedzieć się, jak przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej. Właściwie powiedziałabym, że tych tematów jest naprawdę dużo i to też zależy od indywidualnych potrzeb kandydata.
Biuro Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego prowadzi dla zainteresowanych warsztaty i szkolenia, między innymi z metod poszukiwania pracy czy sztuki autoprezentacji i kreowania własnego wizerunku. Z myślą o studentach i absolwentach organizuje Tydzień Kariery i Przedsiębiorczości. Zapewnia lepszy start poprzez program praktyk i płatnych staży.
Mamy około trzysta umów podpisanych z firmami i to są właściwie firmy z różnorodnych branż, dlatego że odbiorcami też są studenci wybranych kierunków. Od kierunków przyrodniczych poprzez kierunki ścisłe. Student może właściwie w elastyczny sposób połączyć naukę z, z zdobyciem doświadczenia zawodowego, ponieważ jest to jakby dostosowane też do jego planu.
Pracownicy biura regularnie zapraszają też pracodawców na uczelnię. Na ile ich działania są skuteczne? Odpowiedź przyniosą prowadzone od niedawna ankiety dotyczące losów absolwentów.
Biuro Karier kontaktuje się podczas roku akademickiego praktycznie z każdym e, przyszłym absolwentem, prosząc o wypełnienie ankiety już po ukończeniu. E, Dajemy tam sobie sześciomiesięczny okres, w którym później te zwrotne informacje zbieramy. No i to wszystko staramy się umieścić w jednej bazie.
Skutecznym pośrednikiem między pracodawcą a studentami stara się być Biuro Karier Wyższej Szkoły Bankowej w Toruniu. Wszystkie oferty zatrudnienia, jakie docierają do uczelni, umieszczane są w systemie, do którego dostęp mają wszyscy studenci.
Staramy się jakby te dwie y, strony skojarzyć. Często jeśli sobie tego pracodawca życzy, dokonujemy takiej wstępnej rekrutacji, pokazujemy po prostu, y, staramy się sami najpierw wyłuskać taką grupę najbardziej odpowiednią i wtedy tą grupę przedstawiamy pracodawcy.
Zrekrutuj nasze talenty. Tym hasłem pracownicy biura reklamują studentów i absolwentów uczelni wśród pracodawców. Prowadzą doradztwo zawodowe i szkolenia. Ogromny nacisk kładą na praktyki. Każdy student musi odbyć od czterech do ośmiu tygodni takich obowiązkowych zajęć u pracodawcy.
Chcemy, żeby nasz absolwent był przygotowany do pracy nie tylko pod względem teoretycznym, ale także praktycznym, żeby miał ze sobą kawałek praktyki, żeby wiedział, jak się w firmie pracuje, na czym polega ta praca, z czym może się spotkać, jakie problemy ma rozwiązywać, więc to chcemy mu pokazać na praktykach. Zachęcamy ich do staży, organizujemy dla nich takie study tour, gdzie mogą sobie przyjść do firmy, obejrzeć, jak w danej firmie wygląda taki zwykły dzień pracy, bo nie każdy to sobie może wyobrazić.
Warto więc jeszcze w czasie studiów pomyśleć o swojej zawodowej przyszłości i odwiedzić Biuro Karier. Nawet jeśli nie zadbaliśmy o swoją zawodową przyszłość na poziomie szkoły czy uczelni, to droga ciągle nie jest zamknięta. Centra Informacji Zawodowej to instytucje, które pokierują naszą zawodową karierą właściwie na każdym jej etapie.
Tu można bezpłatnie skorzystać z komputera, napisać C V czy przejrzeć oferty pracy. Specjalną salę internetową dla osób zainteresowanych udostępnia Centrum Informacji i Planowania Kariery Zawodowej w Toruniu.
Dla nas każdy klient jest osobą, z którą możemy rozmawiać bez żadnych warunków wstępnych. To znaczy nie ma tu jakiegoś procesu rejestracji, że to musi być osoba zarejestrowana, żeby mogła uzyskać pomoc.
Centrum to jednostka Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Podobne placówki działają w Bydgoszczy i we Włocławku.
My nie świadczymy usług stricte pośrednictwa pracy, bo takich usług świadczyć nie możemy. Mówimy tu o pośrednictwie krajowym. Niemniej jednak częstokroć mamy informacje o, o tym, że określeni pracodawcy poszukują pracowników. Jeżeli uznajemy, że, że taka osoba byłaby dobrym kandydatem, to polecamy takiego kandydata.
Do centrum może zgłosić się zarówno osoba bezrobotna, jak i chcąca po prostu zmienić pracę. Pierwszy krok to diagnoza sytuacji.
Próbujemy e, określić bazę, na jakiej funkcjonujemy, to znaczy potencjał na przykład naszego klienta. Jaki, jaki ma potencjał? E, Istotne jest to, czy on tę pracę stracił dwa miesiące temu, pół roku temu, czy na przykład nie pracuje pięć czy dziesięć lat.
Rozmowy z psychologiem i z doradcą zawodowym, indywidualny program kursów i szkoleń, na to wszystko mogą liczyć klienci centrum. Placówka na zlecenie przedsiębiorców pomaga też w sytuacjach zwolnień grupowych. Firmy mogą w centrum znaleźć coś więcej, informacje o trendach na rynku pracy.
Tworzymy na szeroką skalę informację zawodową. Ta informacja zawodowa dotyczy opisów różnych zawodów, które występują na naszym regionalnym rynku pracy i są to zawody zarówno deficytowe, jak i zawody nadwyżkowe.
To dane szczególnie cenne także dla starszej młodzieży. Centrum współpracuje ze szkołami ponadgimnazjalnymi z całego regionu.
W skład tej oferty wchodzą różnego rodzaju warsztaty. Warsztaty, które, których celem jest poznanie siebie, poznanie swoich mocnych, słabych stron. Mam tutaj na myśli swoje predyspozycje zawodowe, zainteresowania, system wartości, ale także i cechy charakteru, które mogą być przydatne później w wyborze czy planowaniu dalszej ścieżki zawodowej.
W jej wyborze uczniom pomóc mogą też rodzice i nauczyciele, dlatego i te grupy objęte są programem.
Po to, żeby wspomóc wewnętrzny system doradztwa zawodowego w szkole. A więc te spotkania miały na celu wyposażenie nauczycieli w konkretne narzędzia pracy.
A szkoły, które chciałyby skorzystać z propozycji centrum, wciąż mogą się zgłaszać.
Czym jakiś region ma gorszą sytuację na rynku pracy, tym musi jeszcze bardziej więcej wiedzieć na temat rynku pracy. Dlatego, żeby znaleźć po prostu pracę, co jest niezwykle trudne tam, gdzie jest duża nierównowaga. Z kolei pracodawcy mają problem, jak wyłowić spośród tysięcy osób bezrobotnych te kilka osób, które ich interesują. I następnie jednostki szkoleniowe, które uczą pewnych praktycznych umiejętności, muszą Mieć orientację, jak tak na ubogim rynku pracy przygotować ofertę szkoleniową, żeby ona dała zatrudnienie tym osobom, które szkolą.
A więc po pierwsze znajomość rynku, czyli badania, po drugie świadoma decyzja podjęta jak najszybciej, po trzecie odpowiednie kształcenie i można ruszać do pracy. O ile jednak wiedza o rynku pracy jest bardzo pomocna w kształtowaniu zawodowej przyszłości, o tyle bez własnej inicjatywy i zaangażowania nie pomogą nawet najlepsze prognozy czy badania.